Mamy tu dzisiaj lokalizatory marki Chipolo. Jest to głośny sprzęt o dużym zasięgu, także bez problemu go znajdziecie. Wysyła on również powiadomienia o tym, że coś zostawiliśmy, także wychodząc z domu czy z pracy, nie zapomnijcie już o waszych kluczach, portfelu czy plecaku. Szukanie telefonu będzie dodatkowo łatwe, ponieważ dwuklikiem możemy wyzwolić sygnał w telefonie i łatwo go znajdziemy. Posiada on również wsparcie wiodących asystentów głosowych. Mamy Siri, mamy Alexę, mamy Google Assistanta. No a na deser zostaje nam łatwy montaż. Tutaj nie potrzeba żadnych dodatkowych akcesoriów. Przez ten otwór możemy sobie to łatwo zamontować bądź przymocować do czego tylko chcemy, bądź też schować to w portfelu, w torbie, w plecaku czy w schowku samochodowym. Powiedzcie nam sami, gdzie byście to schowali. Najpierw zabierzemy się za lokalizatory uniwersalne, to te, które połączycie zarówno z telefonami z Androidem, jak i z iOS-em. Później przejdziemy sobie do tych z certyfikatem Works with Apple Find My. To są te, które położycie tylko z iPhone'ami i będą działały w środowisku Apple. Wykonaliśmy masę testów tych lokalizatorów w praktyce, także zostańcie do końca. A więc mam przede mną lokalizatory, które można połączyć zarówno z Androidem, jak i z iOS-em. Występują one w dwóch wersjach. Jest to forma takiego bryloka, który jest dostępny w różnych kolorach, albo w takim czteropaku, gdzie możecie sobie zarazem kupić cztery sztuki w lepszej cenie, albo w formie takiej karty, którą możemy sobie schować do portfela, bądź ukryć w jakimś schowku samochodu na przykład. I tutaj również możemy kupić sobie w wersji dwupaku, albo w takiej jak mam tutaj, pojedynczej. W zestawie oprócz ładnie zapakowanego pudełka instrukcji dostajemy oczywiście nasze lokalizatory. Sobie tutaj zrobię trochę miejsca. No i mając je już rozpakowane, potrzebujemy ściągnąć aplikację Chipolo i założyć tam konto. Ja już to zrobiłem, ponieważ moja karta do portfela jest już dodana, a ja połączę sobie teraz brylok do kluczy. Wybieram tutaj dodaj nowy przedmiot, Chipolo One i teraz podnoszę przedmiot i umieszczam go obok telefonu i naciskam mocno. To jest super, jak on się szybko łączy, pyk i już, połączone. Teraz muszę wybrać, do czego to będzie brylok. Tutaj mam to zaprezentowane za pomocą takich małych obrazków. Mogą to być klucze do auta, zwykłe klucze do roweru, to może być piec, zabawka, portfel, pilot, paszport. Jest tutaj tych opcji naprawdę dużo. Ja dla prostoty naszego testu oznaczę to jako klucze i jest nasz Chipolo już dodany. Od razu pokazuje nam się mapa z lokalizacją tego lokalizatora. Mogę sobie zadzwonić, żeby go odnaleźć. Na przykład gdybym wszedł do domu i szukał, gdzie są moje klucze. Naprawdę głośny alarm. Tych dzwonków możecie sobie parę wybrać do wyboru, co wam zaraz pokażę. Znaleźliśmy się w takim gmachu, gdzie ciężko będzie znaleźć coś tak małego. Ja sobie tu chwilę poczekam z wami, dam Miłoszowi lokalizator i on pójdzie go gdzieś schować. W którymkolwiek miejscu, gdzieś w sklepie, a potem będziemy go chodzić razem i szukać. Że trzymaj lokalizator, dawaj kamerę. Dobra, ja sobie tu zostanę. Pierwszy raz mam to w rękach, także wybaczcie mi.
Wydaje mi się, że w którejś z tych kurtek, które mam tutaj, będzie idealnie.
Jak schowam do kieszeni.
Do pomocy mamy oczywiście aplikację Chipolo. Ona jest tutaj włączona. Ja na razie nie będę podglądał, żeby nie widzieć, gdzie on idzie z tym kluczem, a później włączymy sobie dźwięk i pobawimy się w takie ciepło-zimno. Postaram się znaleźć ten lokalizator.
Patrzcie, tutaj schowam, a schowam gdzieś w środku. O, mi się wydaje, że tu będzie git. Chipolo, puk. Dobra, gotowe.
No to co? Ja tu startuję, wciskam dzwonek i idziemy.
I szukaj teraz.
To gdzieś dzwoni.
Tak. <laughs> No szukaj, szukaj.
O, o, o! O? W tamtym kierunku gdzieś jest. Ja, <laughs> ale wybrałeś miejsce. Okej. Mamy to.
O, <laughs> mamy to.
<laughs> Nie było tak trudno, jak myślałem. Jednak fajnie ten dźwięk działa, te wysokie fale tak ładnie kierunkują miejsce, z którego dzwoni, także jak widzieliście, nie było tego tak trudno znaleźć. Ale co jeszcze tutaj mamy w aplikacji? Powiadomienie o pozostawieniu. To polecam mieć zawsze włączone, bo to jest naprawdę przydatna funkcja. Polega to na tym, że zostawiam klucze z podpiętym Chipolo w domu, wychodzę z domu i dostaję powiadomienie o tym, że czegoś zostawiłem. Czy to będą klucze, portfel, czy jakiś, jakiś inny przedmiot. Siedzimy sobie w restauracji ze znajomym, udajemy się w miłą rozmowę i kompletnie zapominamy o tym, że nasz portfel leży tutaj obok nas i wtapia się w tapicerkę kanapy. Także opuszczamy restaurację.
Nieświadomi.
Nieświadomi. Dziękujemy bardzo, do widzenia. Cały wic polega na tym, żebyśmy dostali to powiadomienie jakiś czas po tym, jak się oddalimy od naszego przedmiotu, żebyście też chodząc po domu nie zostali maltretowani tymi powiadomieniami cały czas. W około minutę myślę, że tutaj jak oddalimy się kawałek, to zaraz powinniśmy takie powiadomienie dostać. No i
Tak, no bo to chodzi o to faktycznie, żeby nie było tak, że wychodzimy z pokoju, a tu dostajemy powiadomienie, że zostawiliśmy portfel, nie?
No dokładnie, chodzi o to, żebyśmy zdążyli gdzieś opuścić miejsce pracy, czy to dom i po prostu po chwili dostał... O właśnie, właśnie zawibrował, także mamy powiadomienie o tym, że zostawiłem mój portfel, także wracajmy do restauracji, może jeszcze nikt go nie zdążył ukraść. O, mam cię. Także dzięki Chipolo, wszystko jest.
Wszystko jest?
Kasiora. Kasiora też jest. Mamy tu również wskazówki dojazdu. Gdybyśmy znajdowali się gdzieś daleko od pozostawionego przedmiotu, możemy od razu przekierować sobie drogę do nawigacji, żeby podjechać po to autem. Możemy udostępnić lokalizację z Chipolo innej osobie. Możemy zmienić dźwięk dzwonka, jako że mamy taki y, świąteczny czas. Możemy też, co jest super opcją dla mnie, zrobić sobie zdjęcie i korzystać z naszego Chipolo jak z samowyzwalacza po prostu. Ja teraz sobie tutaj uruchomię aparat i mogę jednym kliknięciem strzelić sobie selfiaka. Drugiego jeszcze, dla pewności. I co mamy tutaj dalej? Mamy tutaj dalej wsparcie asystenta głosowego Google lub Alexa w wersji uniwersalnej i ustawienia Chipolo. W ustawieniach mamy jeszcze takie rzeczy jak nazwa, etykieta, zadzwoń na swój telefon. Za pomocą bryloczka możemy w łatwy sposób zlokalizować swój telefon. Wystarczy, że kliknę w niego dwukrotnie I już sygnał dźwiękowy wydobył się z mojego telefonu. Ja mogę jechać spokojnie, bo wiem, że telefon jest gdzieś w aucie, więc na spokojnie na światłach, czy, czy jak się zatrzymam, go sobie wydobędę. No a nie będę się martwił, że, że go gdzieś zgubiłem. Tych lokalizatorów do aplikacji Chipolo możecie dodać naprawdę dużo. Możecie mieć tutaj różne sprzęty potagowane. Może to być nawet wasz zwierzak bądź plecak dzieciaka, jeżeli chcecie wiedzieć, co robi po szkole. To już naprawdę dla was zostawiam, gdzie te sprzęty podepniecie. Pamiętajcie, że nie wolno śledzić ludzi za bardzo. To jest chyba nielegalne.
Nie zalecam.
Nie zalecamy. Bez ich wiedzy oczywiście. Dziecku też polecam powiedzieć, że ma przy sobie lokalizator. Będzie się czuło bezpiecznie. Druga propozycja od Chipolo to Chipolo ONE Spot i CARD Spot. Są to lokalizatory z certyfikatem Works with Apple Find My. Oznacza to, że specjaliści od Apple prześwietlili dokładnie ten sprzęt i dali im taką zgodę na to, żeby te lokalizatory mogły współgrać z ich zamkniętym środowiskiem. Czyli takie lokalizatory będziemy łączyć bezpośrednio z aplikacją Find My, czyli aplikacją Znajdź na naszych iPhone'ach. I tutaj możemy bezpośrednio już z poziomu iPhone'a dodać sobie takiego lokalizatora. Ja mam skonfigurowane już moje klucze, skonfiguruję sobie teraz moją kartę. Włączę Wam tylko nagrywanie, żebyście też widzieli, co robię. I tak, jesteśmy już w aplikacji Znajdź, klikamy sobie plusik i dodajemy inny przedmiot. Teraz on szuka przedmiotów dostarczonymi przez producenta. Chipolo mówi, żeby blisko iPhone'a nacisnąć ten guzik, zarówno na karcie, jak i na lokalizatorze. Tutaj taka kropeczka. Także ja blisko telefonu klikam to raz i już tutaj mam Chipolo CARD Spot wykryty. Połącz. Podaj nazwę. Ja będę używał tego w portfelu, ale jako że korzystam z Siri, to nazwę sobie to wallet, żeby Siri nie połamała sobie języka. I teraz możemy wybrać sobie tutaj jakieś, no jakieś emoji, które będzie pasowało. Ja wpiszę sobie może tutaj symbol dolara i jest kupa pieniędzy, to będzie mój portfel. Widzę dokładną lokalizację jego, mogę od, odtworzyć zdalnie dźwięk, żeby on zaczął dzwonić. Wtedy mogę sobie tutaj nacisnąć albo też w aplikacji, żeby go zatrzymać.
Naciskasz to samo miejsce, co z parowaniem.
Tak, tak, oczywiście. Tutaj mamy tylko jeden guzik, zarówno na karcie, jak i, jak i na tym lokalizatorze. Ten guzik jest tutaj też pod, po środku, pod palcem. Możemy odtworzyć dźwięk, mamy oczywiście lokalizację, możemy od razu włączyć sobie nawigację, żeby nas doprowadziła do naszego przedmiotu. Mamy możliwość ustawienia sobie powiadomień i oprócz tego mamy jeszcze tryb utracony. To jest dokładnie ta sama sprawa jak w przypadku utracenia iPhone'a, bo to jest ta sama aplikacja, także klikamy sobie tryb utracony. Mam tutaj informację o tym, że jest to połączone z moim iCloudem i podaję numer telefonu. Można podać maila, ale w przypadku zgubionych przedmiotów myślę, że tutaj numer telefonu będzie ważniejszy, ponieważ ten numer telefonu albo ten e-mail, który tutaj wpiszecie, wyświetli się osobie, która znajdzie taki lokalizator. I oprócz tego informacja, W moim przypadku jest to ten przedmiot należy do mnie, proszę do mnie zadzwonić i mój numer telefonu. Aktywuję sobie to i ten przedmiot jest już wykrywany w środowisku iClouda jako utracony przeze mnie lokalizator. I teraz w przypadku, gdyby ktoś inny znalazł taki lokalizator, on dostanie informację na swoim telefonie, że ten przedmiot należy do mnie, że chciałbym, żeby do mnie zadzwonił, mój numer telefonu, ale również dostanie informację o tym, co to jest za urządzenie, przekieruje go to do jego Apple Find Me i będzie miał tam wszystkie informacje o tym, co to jest za sprzęt. Także myślę, że tutaj też mamy ekran nagrany.
Bardziej tutaj.
Bardziej tutaj. Także tutaj Wam wrzucimy to, jak to wygląda u kogoś, gdy, kiedy ktoś znajdzie taki przedmiot. No a jeżeli chodzi o aplikację Znajdź mnie, to to jest tak naprawdę wszystko. Tutaj mamy te najbardziej potrzebne opcje w przypadku lokalizowania przedmiotów i ich szukania. No i również fajnie to wygląda, kiedy mamy już parę przedmiotów. Chciałem pokazać telefon, ale widzicie go cały czas, więc... Więc tak, dzięki współpracy z Apple Find My, czyli z aplikacją Znajdź, lokalizacja tych lokalizatorów będzie aktualizowana na mapie. Także to jest dodatkowo wielki plus. Pokażę Wam teraz kolejny test. Ja mam tak, że codziennie rano się spieszę, więc jak wsiadam do auta, to rzucam kurtkę do tyłu i gdzieś podczas trasy napada mnie myśl, czy ja na pewno wszystko wziąłem, czy ja mam portfel, dokumenty, wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne. Jako że tak mam, wsadziłem sobie kartę Chipolo do portfela. No i teraz podczas trasy, bez odrywania tak naprawdę rąk od kierownicy, mogę sprawdzić, czy, czy ten portfel jest gdzieś w samochodzie. Także hey Siri, find my wallet.
It's nearby. Pinging wallet now.
No i dzięki temu jadę spokojnie do pracy, wiem, że wszystkie moje dokumenty są z tyłu, karta dostępu, no a ja nie muszę się już martwić i dopiero na miejscu sobie spokojnie ją znajdę i no i wyciągnę z kurtki. Także jedziemy, jedziemy do pracy, na pewno się nie spóźnimy teraz. Niestety mieliśmy małe problemy techniczne z jednym mikrofonem, dlatego tutaj dźwięk dogramy sobie z offu. Na szczęście jest druga kamera, w prawym dolnym rogu ekranu macie z niej obraz, jest również dźwięk, także nie myślcie sobie, że coś tutaj chcieliśmy oszukać czy sfingować podczas tego testu. Wy również widzieliście taki test wykonany przez dziewczyny z innego kanału. One zrobiły to na takiej otwartej przestrzeni na stadionie, gdzie zasięg ma trochę ułatwione zadanie, dlatego my specjalnie przyjechaliśmy na parking podziemny, gdzie jest dużo betonu, dużo metalu, dużo urządzeń, które wysyłają swoje zasięgi. No ale tak, znajdujemy się na długim stududziestopięciometrowym korytarzu w parkingu. Co, co każdy słup mamy tutaj odległość siedem metrów. Miłosz ma w rękach dwa lokalizatory, w lewej ręce iOS-a, w prawej Androida i w momencie, kiedy dany lokalizator wyzwoli sygnał dźwiękowy, to Miłosz będzie podnosił tą rękę, w której ma ten lokalizator. I tak jest już na pierwszym słupie, ja naciskam sygnały dźwiękowe, No i obie ręce od razu lądują w górze, także wiemy, że oba sygnalizatory praktycznie od razu wyzwoliły sygnał dźwiękowy. I teraz drugi słup, czyli metrów czternaście. Ja klikam, Miłosz podnosi, wszystko gra. Zbliżamy się do definiowanej przez producenta wartości. Są obie ręce. pięćdziesiąty szósty metr. Trochę się zmęczył Miłosz, już trochę wolniej chodzi. Wyzwalamy zasięg i jest jeden i drugi. I tutaj na sześćdziesiątym trzecim metrze będziemy mieć mały problem z iOS-em, chwilową utratę zasięgu dosłownie. No ale jak widzicie, on już po chwili ten zasięg sobie odzyskał i, i z powrotem zaczął dzwonić i już do końca tego testu tak naprawdę żadnych innych problemów nie miał. No ale widać tutaj jest przy dziewięćdziesiątym pierwszym, bez problemu te lokalizatory się nam odzywają. Teraz macie chwilę, żeby obstawić. No tutaj da radę czy nie da rady? Sam byłem ciekaw i sam jestem w szoku. I uwaga, Miłosz już praktycznie dotknął ściany na przeciwległym boku. Praktycznie go stąd nie widzę. Nie wiem, czy on tam stoi na końcu, czy przy przedostatnim filarze, ale no widzimy, bo jest, bo mamy obraz z drugiej kamery, ale na sto osiemnastym metrze tutaj już zaczęliśmy mieć problemy z zasięgami i, i to był taki już ostateczny wynik, w którym się nam te lokalizatory w aplikacji rozłączyły. Także tak, na tym sobie ten test zakończymy. Jak najbardziej potwierdziliśmy możliwości zarówno iOS-owskiego, jak i androidowskiego lokalizatora. No i mam nadzieję, że, że taki test Wam się podobał, a my oczywiście zapraszamy po więcej. Te wszystkie lokalizatory są już dziś dostępne w naszych sklepach stacjonarnych, także odwiedzajcie nas śmiało, pytajcie doradcę o dodatkowe pytania, jeśli jakieś macie, albo napiszcie tutaj w komentarzu, my chętnie na nie odpowiemy. No i oczywiście można je też kupić online w sklepie techwish kropka p l, także można je zamówić i dostaniecie prosto do domu. I nie zapominajcie o subskrypcji naszego kanału. To tyle, dzięki, cześć.